Witajcie, moi drodzy. No i tak jak się słowo się rzekło, P S pięć, żeby to nie było gołosłowne. No i unboxing mamy, czyli sobie od, otwieramy chyba, albo i nie otwieramy, kurczę. Nie wiem, nóż, ludzie. Eee, żono moja, serce moje, daj mi, daj mi nóż. Kurde, dobra. A tak, dobra, da się załatwić, da się obejść, dobra. Mamy to. U, uwaga, uwaga, uwaga. Wyciągamy. Wyciągamy. Tutaj widać jakiś wkład. O, cicho. Cicho. Wyciągamy pudło. Wyciągamy pudło. Jest to pudło. Dobra, mamy to pudło. Teraz tak, z tego co widzę, kładziemy to tak, otwieramy, uwaga, wyciągamy następne pudło. A, chyba nie. A może tak. A, styropian wyciągamy. O panie, o kurde, ile to jest roboty w tym. A to chyba w tą stronę. A, to w tą stronę. Patrzcie. Dobra, cicho. Wyciągamy. Tutaj mamy co mamy? Pewnie przewody. Uwaga. Tak jest. Przewody i pada naszego DualSense'a. Naszego DualSense'a tu mamy. I przewodzik zasilający. A tutaj co mamy? Halo. Co my tu mamy? Co tu jest za przewód? A, tutaj mamy zasilanie i H D M I. Dobra. O, widzicie? H D M I. I przewód zasilający. Spoko. Odejdź, ko-, ko-, kocie. No, mój kot musi się oczywiście wszędzie wczynić. Dobra. Jedziemy. E, poczekajcie, jedziemy dalej. Sorry za te, za te, za te kieps-, kiepską jakość połączenia, ale, ale muszę to wydobyć. Muszę to wydobyć. Jest, tak. I to ona nadchodzi. Ta nasza, ta nasza ukochana gwiazda. Jest. Jest nasza gwiazda. Uwaga. Nasza piękna gwiazda. Nasza piękna gwiazda. Biała. Uwaga. Uwaga. Odkrywamy ją. Zobaczmy ten znak P S pięć.
Kurczę, nie ma znaku P S pięć. <laughs> No to kicha, odwrotnie wziąłem ją, wziąłem, ustawiłem odwrotnie, no kurwa! Eee, to jest PlayStation znak, tylko że odwrotnie! To trzeba postawić tak, debilu ty! No właśnie, o tak! To jest nasza P S pięć, proszę bardzo! Piękny znaczek. Poczekajcie, ja się odsunę troszeczkę. Ja się odsunę to... Kurde, w ogóle mi obraz znikł. No, dziadu! Dziadu, halo? No, halo? No kurde. A, to może ja zasłoniłem. No i taka jest nasza P S pięć. Jest wreszcie, kochani. Wreszcie pojedziemy z Cyberpunkiem, wreszcie pojedziemy z Wiedźminem, wreszcie pojedziemy ze wszystkim, co się da. Aj, styropian, styropian, yy, gówno, gówno. E, no dobra, no i tak dużo, dużo śmieci. No ale ogólnie no. Jest P S pięć. Za chwilę włączam, za chwilę. Ech, zobaczymy, jak to będzie działać. Zobaczymy, czy mi zaktualizuje.
A jeszcze reanimacji trzeba wezwać.
Zobaczymy, czy mi zaktualizuje. Oczywiście żon-, żonka się odzywa. Słychać ją na pewno. Oczywiście, o widzicie, tam jeszcze mam yy, po słuchawkach, po słuchawkach, tak. Tam po słuchawkach jest i jest World of Warcraft, yeah! Classic. Tak. No, ale tutaj mamy P S pięć. Ojejku, za chwileczkę ją podłączymy i zobaczymy, jak to będzie śmigać. Moi kochani, czy damy radę? No nie wiem. Znaczy ja jestem ogólnie... Ja jestem pozytywnie nastawiony, że ja jako odbiorca będę odbierał to dobrze. Nie wiem jak wy, <laughs> ze względu na YouTube'a, bo YouTube to pierdzieli. No to, to ale to tak, to tak między nami. To mówię, to tego, to, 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 to w ogóle nie było powiedziane, no ale to, no jest, jest. A poczekajcie, zobaczmy tego DualSense'a, DualSense'a zobaczmy. Halo.
Kot idzie do weterynarza, bo ma y, ten karton.
Zobaczcie, jaki to jest piękny padzik. Jaki on jest piękny. Jaki on jest piękny. Ojej, ojej, ojej. Te przyciski. To jest mistrzostwo świata. Kurczę, a gałeczki? A ja mam jeszcze futerał, który dostałem w zeszłym roku.
Bo ktoś mi się pomylił z prezent-, w prezencie urodzinowym, myślał, że mam P S pięć, a mam P S cztery. Ale mam! Ojejku, no to jest, to jest, no nie, no wydaje mi się, że kurczę, lepsze to rozstawienie, no kurde. Bo ja bym go hej. Lepsze, wydaje mi się, że lepsze jest, wiecie? Lepsze jest, tak. On bardziej się trzyma dłoni. Nie, teraz tak na poważnie, tam świry świrami. Jestem zachwycony ogólnie, no bo to jest P S pięć, ale mm, dłoni się trzyma, wydaje mi się, lepiej. Wiecie? Lepiej, lepiej. Tak, nie ucieka, bo zawsze uciekało jedną stroną. Jak żeście naciskali na klawisze, e, R dwa czy L dwa, tutaj, o, tak właśnie wam pokazuję, zawsze uciekały wam te pady. A tutaj jakoś jest tak w miarę dobrze. Gałki są też dosyć, dosyć mocno spasowane. Dosyć mocno. Co też przypuszczam, że da komfort jakiś. Zobaczymy, <laughs> przetestujemy. Ojejku, już się nie mogę nacieszyć. Kurczę, ludzie! Ludziska, ja zobaczcie, w spodniach w kratę jestem, no. Kurczę. I tam jest moja P S pięć. I za chwilę ją włączę tam. O tam do swojego kurde akcesorium. I pod ten telewizor. I będzie się działo. O, jeszcze raz pada. Pada DualSense'a. Jaki to jest piękny pad. To jest piękny pad. Piękny pad. Normalnie, ale czuć w nim, że on się nie... A może i się wyślizgnie. Kurde, no... No, trzeba go przetestować, to powiem tak. Opowiem tak. No przepraszam, po dwóch i pół roku dla mnie unboxing to jest wielkie osiągnięcie, bo ja jestem zwykłym, szarym człowiekiem, który zapierdala niestety, można powiedzieć, na czarno, w ochronie. Kurwa, robi dla was gry. I ja ciężko pracowałem na to, żeby odłożyć na tę P S pięć, kurwa, na tę P S pięć. Czy wy to rozumiecie? Czy wy to rozumiecie? Czy wy to doceniacie? To są moje urodziny. Normalnie czterdzieste piąte urodziny w Yo, yo, motherfucker, nie wiem jak to tam się mówi po, po slangowemu, tam po gówniarsku, no, no dobra. Kurde, kocham was i szanuję, ale no to jest dla mnie taki rarytas, to jest dla mnie bajka. Rozumiecie, że gram od trzydziestu lat w gry. I to jest to, na co czekałem. Nie gram we wszystkie gry, nie jestem hardkorowcem, nie jestem, jestem, no, według e, standardów YouTube'a to jestem casualem. No dobra, jestem casualem, tylko że większość tych tytułów, którzy ci hardkorowcy ograli, to ja też ograłem. No ale dobra, jestem casualem, bo nie mam P S pięć. No to teraz mam P S pięć, jestem <laughs> hardkorowcem, kurwa! Rozumiecie, jestem hardkorowcem! Teraz właśnie jestem hardkorowcem, tak. O, tam widać kuwetę, y, znaczy ten, transporter mojego kota, tam widać y, pudełko po słuchawkach, potem widać World of Warcraft na pudełku, w którym są jakieś tam pierdoły. Ej, tak ogólnie, no. Kurwa, ktoś mi dzwoni jeszcze. No dobra, trzymajcie się, na razie, hej. I pozdrawiam i zaczynamy serię.